Siemano, pamiętacie, że ostatnio był konkurs na Playaka i że wygrał go Dawid? Playka czeka gotowa, ale Dawid jeszcze jej nie otrzymał, a otrzymają właśnie dzisiaj. Daliśmy mu znać, że jeden z naszych kurierów pojedzie do niego, wręczy mu nagrodę i udokumentuje wszystko na swoją kamerę, żebyśmy mieli materiały i dowody na to, że uzyskał nagrodę. Ale czego Dawid nie wie, to tego, że przyjedziemy tam prywatnie i wręczymy mu prezent my, robiąc mu przy tym niespodziankę. Dawid do samego końca nie będzie wiedział, że to właśnie my przyjedziemy z nagrodą. Chodźcie teraz ze mną do biura i skomplementujemy cały zestaw, który Dawid dostanie na święta. Dobra, jedziemy właśnie do biura zgarnąć te produkty, które dajemy na święta jako wygraną do Dawida. Także widzimy się za chwilę w biurze. Teraz jeszcze tak sobie myślę, możecie dać znać w komentarzu, czy jest dla was na przykład ciekawe e, dawanie takich większych prezentów co każde święta. I jeżeli tak, to możecie dać znać, co na przykład w następne święta chcielibyście e, mieć możliwość wygrać w konkursie. Słuchajcie, okazało się, że po drodze trzeba jeszcze zajechać do magazynu, żeby zabrać zgrzewkę kartonów, ponieważ jeszcze dzisiaj i jutro wychodzą zamówienia, żeby dotarły do was na, do świąt, do Wigilii, żebyście mieli na prezenty dla siebie wszystko. Dobra, ja już w biurze i pakujemy to, co zażyczył sobie Dawid. Dawid poprosił o pina coladę, coś, co będzie pod ręką. Ja wybrałem orange grapefruit, jabłko wiśnia. Mamy trzy shakery, biały, czarny, fioletowy, także pakujemy to. A, jeszcze dziesięć saszetek, słuchajcie, dwie torby. Mamy tutaj trzy shakery, trzy puchy. Ukryte jeszcze są dziesięć saszetek. Mamy karteczkę z napisem. Także jestem pewien, że Dawid się ucieszy. Teraz jedziemy jeszcze po PlayStation pięć i będzie cały komplet prezentów. Dobra, słuchajcie, jedziemy już do Dawida. Z tyłu czeka przygotowana konsolka. Do podróży dołączył mój tata, który jest również prezesem zarządu. Nie mogło się bez niego obyć.
Siemanko.
Będziemy was update'ować po drodze.
Cienka pogoda na zewnątrz, to trochę kolorów wlejemy.
Słaba pogoda, korek, ale nic nie zatrzyma dostawy JuicedUpa z prezentami. Cyk, cyk.
Dokładnie.
Świat staje się piękniejszy z JuicedUpem, nawet taka pogoda nie przeszkadza w niczym. Pokazuje nam, że za czterdzieści jeden minut będziemy u celu. I zobaczymy się z Dawidem, zobaczymy jego reakcję.
War.
Będziesz musiał, jak zajedziemy, zadzwonić, udać kuriera, powiedzieć, e, że Dawid musi zejść na dół.
No.
Mamy jeszcze parę paczek.
Yy, dzień dobry.
Ja najwyżej wyskoczę z bagażnika na golasa, jak w Las Vegas, żeby się zdziwił.
Ja mu powiem, Mario Berno, kurier D P D. Może pan zejść na dół, bo mam kilka jeszcze takich cięższych przesyłek. Jakieś kurwa to pit.
A wy jak już odebraliście nagrody, mówię do osób, które wzięły udział w konkursie i otrzymały prezent, to pochwalcie się w komentarzu, że już odebraliście i... I chuj. I będzie zajebiście.
No to jest słabe, że po prostu no nie można mieć w tle muzy, jak sobie ten. No to wtedy klimacik fajnie się nagrywa, nie?
Muzyka się podkłada w, wiesz, w postprodukcji.
W montażu.
Profesjonalnie mówiąc. Profesjonalnie mówiąc.
W postprodukcji. Profesjonalnie mówiąc. Słuchajcie, jest ciemno, ledwo co widać, ale jesteśmy właśnie pod blokiem Dawida. Właśnie będziemy dzwonić i udawać, że jesteśmy kurierem, który przyjechał z paczką.
Poczta głosowa niestety. E, tak, dzień dobry, ja przesyłkę mam dla pana. Czy w jakich godzinach? Tak, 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 mam od nich coś właśnie. O, to y, będę miał problem, bo to będzie już za późno. A nie, nic wcześniej się nie da? Bo po prostu akurat te okolice mam tutaj. No, no. Dobra, to mniej więcej o szesnastej czterdzieści, dobra. To będę. Do zobaczenia.
No. Czyli czekamy. Ciąg dalszy kombinowania. Czekamy na Dawida.
Ukrywam się. Kurier z tyłu siedzi, czeka na odbiór, na, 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 na telefon od Dawida.
Na telefon. Dawid jest już w domu. Widać, że zapaliło się światło w oknach. Przed chwilą wchodził do klatki, ale mam nadzieję, że nas nie zauważył, bo siedzimy tu ukryci. Z tyłu siedzi kurier, który czeka na telefon. E, I poprosimy Dawida, żeby wyszedł po prostu przed klatkę, bo mamy dużo paczek i, i nie mamy czasu za bardzo. Powiem szczerze, że stresuję się bardziej niż jakbym miał odebrać taką nagrodę. Normalnie nie mogę się już doczekać. To jest ja i...
Dobra, dzwonię.
No, dzwoń.
No, witam serdecznie, ja z tą przesyłką. A miałbym prośbę, czy mógłby pan wyjść pod klatkę, bo ja tak za bardzo nie mam czasu. Okej, to ja będę dojeżdżał busem. Do zobaczenia.
Słuchajcie, idzie Dawid. Ciekawe, co to będzie. Wchodzi, my również wychodzimy. Robimy niespodziankę.
To jesteś ty!
Siemanko, Dawid!
Siemanko!
Ha!
Cześć, cześć, witam cię.
My ci niespodziankę zrobiliśmy, przyjechaliśmy tutaj.
Siemanko, witam, witam, kurczę, yy, dziękuję, wygrałem, wygrałem, <laughs> wygrałem!
O,
Przepraszam za to całe zamieszanie, tylko ja dzisiaj jeszcze zalatany, jeszcze troszkę choroba.
o proszę, z czym tutaj Dawid wyszedł do nas?
Patrz, ja nawet celowo wyszedłem z waszym napojem, k***a, że... <laughs> Nawet wyszedłem z waszym napojem, bo go używam praktycznie bez przerwy, teraz trochę może mniej ze względu na, na chorobę, ale kurczę, super.
Zajebiście. Mamy wygranego. Rzeczy.
Byłem ciekawy, czy to jeszcze ty przyjedziesz, wiesz, i ja myślałem, że taki myziu, ty, ty taki niziutki jesteś, wiesz, ja myślałem, że...
Kurde, no specjalnie taką niespodziankę zrobiliśmy. A widzisz, no to akurat miło.
<laughs> Dobra, dobra. Kurwa!
A więc tak.
Plejka dla ciebie.
To jest dla ciebie.
Konsola.
Ka.
I napoje i T T.
Napoje, shakery, jeszcze dziesięć saszetek dostałeś dodatkowo.
O. Ło, kurna, naprawdę super chłopaki, dziękuję.
No i tak to właśnie wygląda. To jest fan numer jeden.
A, a z którym ja potem? Jo, żeby było wiadomo, nie?
No.
Słuchajcie, <laughs> kurwa, nie wiem.
Z JuicedUpem wyszedł po debiut JuicedUpu.
Dawaj, nie sobie. Jeśli chodzi o to, to naprawdę, kurwa, no naprawdę uwielbiam pić, nie? <laughs> Ja teraz sam się wysłowić nie mogę.
No.
<laughs> Nie, bo wiesz, najpierw to, że ja nie wierzyłem w to, że ja w końcu wygram, nie? Najpierw w październiku, jak zrobiłem ten filmik, mówiłem do kumpla tak, ja mówię, ty wiesz co, ja czuję, że ja to wygram. To mnie postawiło na nogi, nie? Bardzo dosyć mocno, no ale choroby się nie wybiera, nie? Kurwa, raz, dawaj, konsoli się codziennie nie wygrywa, kurwa.
Wiedzą, kto dzisiaj wygrał konsolę. Nowiutka playka, będzie grane, kurna, jeszcze, jeszcze kurde najlepsze, że piwka, nie? A jestem fanem piłki nożnej, nie?
No, no to idealnie, żeśmy trafili.
Naprawdę, kurde, nie wszyscy wiedzą, że...
Ja ci powiem, mi się ręce trochę trzęsą ze stresu, ja bardziej się pewnie stresuję tym, nie?
Emocje.
Nie, ja, ja, ja jeszcze, ja jeszcze cały czas to nie wierzyłem, wiesz, ja tak byłem...
Emocje są. Do samego końca.
Jo, jo, ja mówię, dobra, Boże, będzie, nie będzie. Gadałem z kury... Z tobą gadałem, tak? Przez telefon.
Ze mną.
Tutaj z kurierem.
A, ja sobie myślę, ja się śmieję.
Słuchajcie, to jest dowód na to, że warto brać udział i nigdy nie wiadomo, kiedy się wygra.
Dokładnie.
Tak jest.
I pozdrawiam, pijcie JuicedUpa, bo to
I to jest autentyczne.
No, tutaj jeszcze zrobimy sobie...
naprawdę daje pozytywnego kopa. Pozytywnego kopa. Najlepszy, najlepszy napój, jaki powstał. Oby jak najdłużej, jej.
Yes!
Ja pierdykam, chłopaki, nie, naprawdę bardzo dziękuję.
Słuchajcie, żegnamy się już z Dawidem. Dawid zadowolony, konsola na miejscu.
Dzięki. Pijcie JuicedUpa.
No, siemanko.
Siemanko. Kurde.
Bardzo pozytywny ziomeczek to jest Dawid.
Pozdrawiam.
A tu macie dane, żeby wejść do niego tam na Instagrama, na TikToka i możecie obserwować. Dobra, także wyszliśmy już od Dawida. Jesteśmy w samochodzie. Chciałem tylko wam przekazać, że to jest żywy dowód na to, że jeżeli macie jakieś wątpliwości, czy wziąć udział w konkursie, czy nie wziąć, Dawid do samego końca, do ostatniego dnia nie wierzył w to, że wygra. A dzisiaj przyjechaliśmy pod jego dom, daliśmy mu PlayStation i zestaw JuicedUpa na trzy miesiące z trzema shakerami, dziesięcioma saszetkami, także Dawid był w niebo wzięty, zresztą sami to widzieliście. No, misja udana, my się y, kierujemy teraz już y, do bazy. No.
Wszystkiego dobrego, nara. Niegodzionka.